Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Nadszedł w końcu ten dzień. Zaczynam murowanie. Trochę się porozstawiałem, zrobiłem zaprawę. Zaprawa ma proporcje takie, że 100 ml plastyfikatoru, 15 łopat piasku i worek 25-kilowy cementu. Miałem worki 22,5 kg, także dałem 14 łopat piasku, a później to zwiększę, tak jak mówiłem przed chwilą. No i zacznę najpierw od narożników. Wczoraj sobie pomierzyłem wszystkie narożniki, wszystko się zgadza. Ten róg z tamtym rogiem, później ten róg z tamtym rogiem, ten róg z tym rogiem i zostanie ten róg, ten róg. Wyprowadzę wszystkie rogi, garaż będzie na końcu, bo garaż jest obniżony. No i zobaczymy, jak to będzie szło. Zaczniemy w ogóle od tego rogu, tak jak mówiłem. I będziemy widzieli, jak to wygląda. Dodatkowo pierwsza warstwa z niwelatorem oczywiście, aby poziom złapać. Poziomica jest. I pierwsza warstwa, atakujemy. Pierwszą warstwę oczywiście po całości. To sięga, dobra. Żeby nie było, to nie jest tutaj wyrobiona cała betoniarka. Wziąłem sobie tylko trochę, żeby mi w razie czego nie zaschło, bo tak to sobie betoniarce jeszcze wymieszam, jak trochę złapię słonko. Ale na ten moment, o, jeszcze damy tutaj pierwsze murowanie moje. Zobaczymy, jak to mi pójdzie. Ten bloczek damy zębami na wierzch, na zewnątrz. Okej, młotek. Będzie mi samemu trochę ciężko przekątne połapać, ale jak to się mówi, nie ma rzeczy niemożliwych. Wczoraj dałem radę, to i dzisiaj dam radę. No i zobaczcie, trochę w tą.
Tak. Tutaj. Jeszcze. Jeszcze trochę. Prawie. Dobra. Druga strona. No to chyba takie są uchwyty. Wziąłem sobie taki duży kątownik, a tam na stole akurat leży. I do kątownika będę też kąty łapał, żeby czasem jakiegoś felera nie było. Będzie takich parę minut dłuższych. Tutaj zaraz na tym bloczku przyspieszę czas, żeby nie zanudzić. O. A, no i ważna sprawa, zaraz jeszcze wysokości. Dam sobie trochę więcej. Ok. Zrobiłem sobie taką podstawkę, że ma niwelator stać i się nie ruszać. Aha, bo tu jeszcze musimy na czymś postawić ten niwelator, żeby stał na stałe.
Milimetr. Gra. Okej, tak jak mówiłem, samemu trzeba sobie też radzić jakoś. Także w ruch idzie drabina. Taki uchwyt sobie zrobiłem. Tutaj ustawiamy no 69 cm. Dobra, o jest. Jest 70. 143. Idziemy na koniec. Ma być 16,20 według projektu przekątna. 143. Tam było tutaj 17,63. 17,63 odjąć 143, 16,20. Idealna przekątna. Jedną stronę mam, dobra. Teraz tu murek i w tamtą stronę. Albo jak mam tu, to od razu może ten zrobię. Tutaj trzeba wyjechać będzie o centymetr. Po całości, zobaczymy. Wyprowadzałem sobie narożniki wszystkie. I tamtą ścianę mam prawie że gotową jedną. O! Zostało mi tylko na docinkę, ale to docinać już dzisiaj nie będę. Wjeżdżam. I lecę tutaj drugą ścianę. O. Drugą ścianę. Bardzo fajnie się muruje z tego keramzytu. Tu sobie zaznaczyłem okno odtąd dotąd. I tutaj nic nie będzie. A ja w tym miejscu wstawiam bloczek. No, tak jak mówiłem, fajnie się muruje. Ten keramzyt jest jak do tej pory równy. Także trochę praktyki i nabiera się wprawy.
O i jakoś leci. O proszę. I szwagier jedzie. Taka kontrola. Jestem już po 2 dniach murowania. I tak. Mam już wyprowadzony garaż, tą stronę na równo praktycznie. Tu muszę tylko dociąć bloczek. <clears throat> Tu wychodzi praktycznie połówka. Tylko że ząbki przeszkadzają z jednej strony, żeby połówka była. A nie utnę mniej niż połowa, ponieważ no jest ścianka, także musiałbym całą ściankę szlifować, to bez sensu trochę. Także jutro jak to zwiążę, to jutro po prostu te ząbki tutaj ciachnę. Wstawię ten bloczek. Zostało mi wstawić tu bloczek, tam bloczki, jutro takimi drobniejszymi sprawami się zajmę. Tutaj bloczki, tam bloczek, tu kawałek. I wtedy już będę mógł lecieć, wtedy będę sobie leciał tą ścianę. Też w sumie od tamtąd tylko do słupa, także nie ma jakoś tam dużo tej roboty przy tej ścianie. I tak. Muruję pierwszą warstwę w środku do tamtego słupa. Zobaczymy, czy mi się uda dzisiaj to skończyć. To znaczy pierwszą warstwę. Mamy godzinę około południową. Rano odkryłem mały feler, to znaczy jak zaczynałem tą ścianę. Feler tego typu, że tu jest ścianka wysunięta na całą cegłę. Powinna być wysunięta tylko 7 cm. Także trzeba będzie to obciąć później. Ale to nie problem. Jakoś tak sprawnie to idzie.
Ostatniego etapu już nie będę nagrywał, tej murowania tej spiżarki. Zacząłem jeszcze kleić papę na pierwszy rząd, bloczek 24, papę ten na 25, także minimalnie wystaje z jednej z drugiej strony. Zrobiłem sobie taką prowadnicę do zaprawy, zobaczymy, jak będzie na niej się pracować. Także ona troszeczkę się opiera minimalnie na bloczku. A pokażę nawet. Nie wiem, czy teraz będzie, musi wejść. Trzeba będzie a, bo papa doszła, trzeba będzie trochę zmniejszyć. Minimalnie na bloczku się opiera. Powinno być zakładu ogólnie po niecały centymetr z każdej strony, także jak lekko młotkiem dobiję zaprawę, to się rozejdzie na boki. Tu jeszcze jest wymurowany z bloczka dwunastki, pierwsza ścianka. Już też jak muruję, to już murowałem na równo. Kolejny bloczek tutaj wejdzie na zakładkę. I tak, jeżeli film się podobał, standardowo zostawcie lajka, napiszcie komentarz jakiś, co źle zrobiłem albo co powinienem zrobić w kolejnych warstwach murowania. I jeżeli nie subskrybujecie kanału, to zachęcam do subskrypcji. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.